Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mecz w ramach Division Rivals czas zacząć. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane emocje. Aż to czuć w powietrzu.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
A oto pierwszy skład Black Cats. Przyjrzyjmy się nazwiskom. Na bramce Kobel, Florian Wirtz oraz Granit Xhaka będą prowadzić grę zespołu w środku pola. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie...
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Tak! Piłka w siatce! W pierwszym kwadransie spotkania! Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Uwaga! Musi to trafić! Ederson wprost nie mógł obronić lepiej. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Kane otrzymuje teraz piłkę. Proszę Państwa! Uderzenie na pustą bramkę i łatwo zdobyty gol. Po tym golu jest jeden jeden. Steve McManaman. McManaman ma okazję. Ależ okazja na gola! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Ma piłkę teraz Ilkay Gündogan. Szansa, czy przełamie impas? Proszę bardzo, udana interwencja, broni to.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Okafor. No i co? Zamiast posiadania strata. Black Cats rozpędzają się. No i strzela! Nie myli się teraz. Pakuje piłkę do pustej bramki. Claudia Pina. Claudia Pina prowadzi piłkę, spróbuje znaleźć swoją szansę. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Musi trafić! O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Czy zdoła to wykorzystać? Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Nic z tego nie będzie. Przechwyt. I obrona teraz ograna. Ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku. I teraz zmiana posiadania. Złapią kontakt! Dobrze, pewna interwencja, przerywa tę akcję. Kane otrzymuje teraz piłkę. Teraz okazja przed nim. Dobrze teraz, zdecydowane, pewne wyjście, brawo. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Szansa na gola. No, znakomity teraz ten strzał, ale piłka odbija się od słupka.
Pech, bo jak inaczej to określić?
Niecelnie teraz podaje. Czy zdoła trafić? Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny.
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. W tym meczu w ramach Division Rivals emocji nie zabraknie. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane emocje. Aż to czuć w powietrzu.
Nie da się ukryć, że rozpędzają się coraz bardziej. Ich gra cieszy oko, a dzisiaj zapowiada się idealna okazja, żeby sięgnąć po kolejną wygraną przy wsparciu swoich kibiców z trybun.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Alex Telles wystąpi razem z Denzelem Dumfriesem na bokach. Dalej Bruno Fernandes oraz Kevin De Bruyne zagrają na środku linii pomocy. Proszę bardzo, nie czekaliśmy długo na pierwszego gola. Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne? Uwaga, Rodrigo. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. No i tracą teraz posiadanie. I De Bruyne przy piłce. Ależ teraz wspaniale wybronił to Kobel. Niesamowite. De Bruyne, centra w szesnastkę. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Alex Telles przyjmuje podanie. Piłkę przejęli rywale. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Stuprocentowa okazja! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Dobra presja teraz. Mają piłkę.
Tak trzeba bronić w szesnastce.
Unser heutiges Sonderangebot im Fanshop ist der Saisonstart.
Zaczarował teraz doskonały zwód.
Sie heute gleich fünf Euro. Seien Sie dabei. Lassen Sie sich das nicht entgehen.
Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Stracona piłka. A teraz zagranie do Kane'a. Szansa! Będzie remis! I mamy wyrównującą wynik meczu bramkę. Tu jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jaki ważny gol!
Die Nummer einundzwanzig, Harry Kane.
Rodrigo. Kapitalnie ruszył teraz do przodu De Bruyne. Pole karne rywali coraz bliżej. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Daleko w pole karne De Bruyne. No i po ataku zagrożenie minęło. Florian Wirtz. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Ale za blisko to było grane bramkarza. Pewnie kończy ten atak. Poradził sobie, minął z wodem. Uwaga, szansa na prowadzenie! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Tor für die Red Devils.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Q L. Q L przy piłce. Posyła piłkę na bliższy słupek. Z tego dośrodkowania nic nie będzie.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ma teraz szansę. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona? Denzel Dumfries. Joelinton. Teraz przed szansą. To mogła, wręcz powinna być bramka. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Kane otrzymuje teraz piłkę. Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania. Znowu wracamy do gry. Black Cats niesamowicie odjeżdżają przeciwnej ekipie. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Florian Wirtz. Harry Kane. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Czy trafi? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Nie zdołali utrzymać się przy piłce.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. No a Haaland to jest killer. Kiedy on dostanie piłkę parę metrów od bramki, to już wiadomo, że trzeba będzie ją wyjmować z siatki.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Kobel. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Ależ przechwyt, prawie pod bram... Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie!
Jeszcze raz oglądamy bramkę, która zdecydowanie obciąża obrońcę. Jak on mógł tak łatwo oddać piłkę rywalom w tak niebezpiecznej strefie? Nic dziwnego, że natychmiast wykorzystali taki prezent. Po meczu z pewnością nasłucha się od trenera.
Strata teraz. Black Cats. Za chwilę wznowią z autu. Militao. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Nici z tego kontrataku. Tracą piłkę. Uderza na bramkę. Doskonale się ustawił. Rodrigo. A teraz zmiana posiadania piłki. A teraz zagranie do Kane'a. Bruno Fernandes. Bremer. Bruno Fernandes. Alex Telles. Jest coraz bliżej pola karnego. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gubi piłkę. Dobre, skuteczne wejście. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Wrzuca teraz w szesnastkę i nic z tego nie będzie. Dobra interwencja.
Kibice żądają strzału. A i słupek! Piłka nadal w grze. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Alex Telles. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Joelinton. R Q L przy piłce. Ależ było groźnie! Ta interwencja była kluczowa. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Teraz będzie niebezpiecznie! Uwaga, dalej groźnie! Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Es gibt einen Wechsel.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. De Bruyne ma okazję. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Świetnie teraz to zablokował. Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na jedenasty metr. Sędzia podjęła teraz nieoczywistą decyzję. Wskazała na jedenasty metr. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Die Nummer acht, Bruno Fernandes.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes traci piłkę. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Kibice chcą strzału.
Błąd. Tracą piłkę. Kevin De Bruyne. Teraz naprawdę świetna piłka. Nic z tego nie będzie. Po szansie. Piłka trafia do Haalanda. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany. Nie musiał się wysilać.
No i teraz zrobił prezent rywalom. Malen. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie, a to oznacza, że drużyna gości notuje cenną wygraną, na którą w pełni zasłużyła.
Spokojne zwycięstwo i miły